Bęk.
O, jest fokus zaklinaczki, trzeba go jej zanieść.
Żółwik dla was wszystkich, z tej strony numero uno i ze mną dzisiaj gościnnie w odcinku D i Agu Chan. Będziemy wam pokazywać, jak wyglądają Ubery w Diablo trzy. W sumie nigdy jeszcze nie byłem, więc pójdziemy, zobaczymy, czy damy radę w ogóle.
Mhm. Mhm.
Mam skromną nadzieję, że tak. Chyba. Mm, tylko teraz nam będą pierścionki inne potrzebne. Tak generalnie by się przydało... Gdzie jest ten pierścionek, co ja miałem?
Generalnie sobie weź najlepszy.
Mm. P, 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 odporności, oto to tego szukałem.
No.
Wymiana.
Tak.
Pójdziemy do Kowala, bo tam może być już grubo, podejrzewam. Tak jak i w dwójce zresztą. Eee, sprawdzę coś jeszcze.
No.
Dobra, to mamy, to mamy, dobra. To możemy spróbować. Nie wiem, jak to będzie. A młotki se przestawię tylko ino, bo te to... Z tym może być problem.
Tak.
Mm, to sobie ustawimy.
Mhm.
Dobra. I teraz chodź. To trzeba... A Jezu, do pierwszego aktu musimy pójść w ogóle. Ty...
Dlaczego ja mam iść?
Ja chciałem w drugim akcie pójść. No mądry jestem.
Mhm. Jest taka baza.
Idziemy, idziemy, jedziemy po, po Ubera.
No jedziemy. Jedziemy po wino.
Mix, jedziemy po zioło. By numero.
To zioło, o.
Jedziemy, jedziemy, jedziemy po, po, po Ubera. A, ale jeszcze porządek w szafie muszę zrobić, no bym się wybrał do tego Ubera, no.
Jakie gówno.
Mm.
Masakra.
Bang, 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 cigwirit.
Mam rękawice, napierśnik, naramienniki, spodnie, garwasze, spodnie.
Imba, a nam się bimba. Kakakalwasie.
Boże.
E, dobra, musimy mieć tak.
O jest, te, jest spodnie plus piętnaście, znaczy zielone znowu.
Zgnilizny. Grozy.
No.
Eee, grozy tu mamy.
Schowam do szafy.
Żalu.
Reszta wszystko żal kropka p l.
Mm, dobra.
No.
Teraz, e, ej, da, skrzynka, nie uciekaj. Zgnilizny znowu.
No.
E, przerażenia. Przerażenia. Grozy. To chyba przerażenia jeszcze musimy mieć.
Boże, broń dla mnicha, dla mojej postaci. No chyba ich popierdzieliło.
Dobra. Tell me, are you ready?
I'm, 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 uh, I, I don't know where you are.
In first act, bro.
Okay. Uh, connecting people. Wow.
Connecting people.
Tak. Ej, Agnieszka, przydałby mi się masaż.
Mm.
Co?
Co by ci się przydało? A, dobra, dobra, już wiem. Dobra.
<laughs>
Trochę z opóźnieniem, ale zrozumiałem.
No to nie, to...
E, władzy...
Nie, nie, plecy mnie, wiesz, bolą, kręgosłup.
A, no, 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 to, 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 to ja.
No.
E,
A co ja? To może te drzwi zamknąć, co?
e, dobra, no to co, i, i, idziemy, nie? Chodź za mną.
No to chodź. O,
Bang, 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 bang. I tu jest chałupka.
o no.
Wchodzimy do niej.
Jaka chałupka? Co to jest za miejsce?
Chałupka.
Ej, czemu to jest takie głupie?
Co?
Mi ta gra wkurza, no ściąga się i aktualizuje i idzie nie wiadomo ile, no.
No.
No ja chcę już grać tą. Co to jest?
Czekaj. Portale otwieram. O ja pierdził. Już widzę, jaki tu Saigon będzie.
To wystarczy jeden otworzyć.
E, kraina grozy, przerażenia, żalu. Hmm, gdzie idziemy najpierw? Może z gnilizny?
Obojętnie.
Dobra, chodźmy z gnilizny. Zatwierdzaj.
Ale jak mi będzie niedobrze, to cię normalnie kopnę.
Ja nie wiem, jak tu będzie, będę pierwszy raz, człowieku.
Dobrze. To wyślę robota, niech cię kopnie.
Uef.
O masakra!
To się do dwójki w ogóle nie umywa. No proszę cię, jakie easy. Pff. Nie, nie mam pytań.
To zależy kto, bo mi leci takie życie duże.
Pff, ale bizi, pizi, ja pierdzielę. Przecież na dwójce to było trzy, trzeba, no chyba, no tak, no ale jak my, no mamy niższy poziom tej udręki jednak. A na ósemce czy dziesiątce to już byśmy mieli tu spory problem, podejrzewam.
Mhm.
Ale na piątce, na pierwszy raz to...
Ja też mam problem.
Ty.
No.
Poleciało coś z niego. Co to wszystko?
No. To wszystko.
Nie. Nie wierzę, serio?
Serio.
Nie no, nie ma tutaj jakiegoś przejścia, jakichś bossów dodatkowych?
Jakąś fiolkę z niej dało.
No właśnie, mi też.
No to nie wiem, co to za głupota.
A to by, będzie bardzo przydatna głupota, mogę się założyć, bo z Uberów bzdury już nie lecą.
No to chodź stąd.
Raczej. Poczekaj, jeszcze się upewnię. No tak, wszystko tutaj rozwalili.
No to dawaj dalej.
Dobra, czekaj, jak my mamy się teraz przedostać tam do, do, do naszej hacjendy? Ktoś mi powie?
Nie wiem, wrócić.
Do Tristram? A no tak, może tam będą stały po prostu cały czas. Dobra, dawaj.
To te, tak? Jak tu mam?
No, pod tak.
No. No jeszcze piętnaście minut. No matko boska, no.
Oj, wytrzymasz.
Częstochowska.
Nie, ale się dziwię, że to takie.
E, grozy, przerażenia, żalu.
No bo to tak skacze.
Które bierzemy?
Ja mam żal do gry. Możemy iść do żalu. <laughs>
Okej. Chodź, dobra. Dawaj. Postanowione losowo, że no żal to... No, no żal kropka p l, więc idziemy do żalu, nie?
No.
Może być i tak. Taka kolejność też nam pasi. Nie wiem, czy tu trzeba zachować jakąś kolejność, czy można byle jak rozwalać i bez kolejności. Myślę, że bez, bez, bez kolejności byle jak, ale...
Ja myślę, że, że musisz je zabić.
O, o ty, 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 ty. O ty, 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 niedobry. Ale mi pizgnął na początek. Na dzień dobry, tak się wita gości? No co to kurwa ma być?
No.
O, o ty, ty. Ty gdzie on szpitala? Tego w kulce trzeba Magdę rozdupić najpierw, bo... Albo tego, no w sumie wszystko jedno.
No.
Któregoś z nich najpierw, bo...
A!
Ale wolę Magdę, bo ona ma tą badziewną kulkę osłaniającą ją.
Jaką Magdę? Co, kochankę masz?
Nie no, damy tutaj, czy Magdę, czy jak ona tam ma, nie wiem, no.
<laughs> Aha, to ta twoja kochanka, no rozumiem.
Kurwa, nie. Żadna kochanka.
<laughs>
Dementuję wszystkie plotki, które tutaj <clears throat> są. Nie ma żadnych kochanek. To takie, takie, takie pierdolenie o Chopinie. Gdzie jest?
Oj tam, oj tam.
Gdzie jest ten typ?
<laughs>
O, tu jest. No znowu tą kulkę gównianą włączyła. Gdzie jest ten boss cholerny?
Weź ją ubij, Boże, a nie będziesz się klepał. O, dziękuję.
Gdzie? Tu jest.
No. Tylko tak właściwie to ty, to, to, to zadanie jest twoje, a nie moje. Ja tu tylko stoję. Sprzątam.
Ty też coś bijesz, więc nie przesadzaj.
A nie mam za to expa.
No też nie, no.
Aha, nie, ty też nie?
Tu chodzi o co innego bardziej, o itemy i tak dalej. Po to się
No dobrze, to go weź, weź go ubij, Boże, no.
robi Ubery.
O. Jakieś osiągnięcie dostałem. Pogromca krainy żalu. Będę żałował teraz.
Ja, ja, ja też dostałem to.
No.
Popieram.
Ale taki, taki chłam leci, że normalnie się nie powiem.
A pewnie dopiero na udręka, nie wiem, osiem czy pewnie dziewięć czy dziesięć.
Nie, to raczej jest co innego.
Dopiero wyż, wyższe jakieś.
Ja, to ja mam kiepską postać może. A może nie, nie.
Nie, nie wydaje mi się.
Dobra, dawaj dalej. Bo mimo, że mam chwałę Nefalemchu, to i tak nic nie wiem.
Dobra. To żalu już mamy zrobione, co teraz pędzimy?
Tak, teraz mamy żal kropka p l i idziemy do następnego.
Aha, jak żal kropka p l zrobiliśmy, to idziemy co?
Mm.
No, można, można.
Można, wszystko można.
Czekaj, żal zrobiliśmy, zgnizny zrobiliśmy.
Chcesz coś bardziej śmiesznego by się...
Przerażenia czy grozy?
Tato! Zamknij drzwi, jak tego.
Jak to dzieci, Jezus, to też się nie ma tam, że jest głód.
To normalne, że nie spadły. To jeszcze są dwie.
Jezu, nie ma, my tu Ubery robimy, panie. E, kraina przerażenia czy grozy?
Grozy, wystraszymy się na śmierć.
Dobra, dawaj. A przerażenie sobie zostawimy na deser. Hmm.
Na deser. Na deser to ty jest Akusia. Znaczy dla mnie.
No, no to, no to, to też.
<laughs>
Dobra, lejem to ścierwo.
No to bij, bij.
Tu o ty, ale mnie dziabnął. Weź, weź, stary, zainwestuj w tiktaki, jo. Weź się ogarnij, gdzie tu? Do ludu, z czym ty? Ja cię proszę bardzo. Kto mnie tu teraz leje? Jakiś zgniłek, ty.
<laughs> Nawet nie wiem, jak oni wyglądają za bardzo, bo no, bo jestem...
Stary, a ty to, to no normalnie... Wygląda, że jak broniu normalnie, ty chopie, weź, weź, weź.
O, ka kaczka tutaj stoi.
Weź. Dziwaczka i zgniłek. Na patylek.
Zabij te, te kaczki.
Ty gdzie on spierdzielił? Ach tu.
Nie. Szkoda, że tu się nie da obrócić tego ekranu troszkę.
Zara padnie. Na cyce.
Już padł. O, bo, Boże grozy się pojawił tutaj.
Jo, widziałem, widziałem. O, kasiorki zostawiłeś. No miło, miło. Ty zobaczmy, co tutaj do góry jeszcze jest.
Chyba nic dobrego.
Ale fajna miejscówka, podoba mi się.
No.
Uuu.
No, to jeszcze dziesięć minut, Marcinie.
No może się wyrobimy, może się wyrobimy.
<laughs> A potem znowu się będę wkurzał.
M- może się wyrobimy, no. Co, coś, coś.
Zapytać tej.
Coś jest możliwe.
Ej, tobie to też się tak instalowało?
No.
O.
Mm, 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 mm. No chyba wszystko oczyścili.
To y, przypomina mi się ten, y, jak instalowałem Watch Dogsa.
Dobra, dawajemy do, do miasta.
I pierwsze patche były.
No.
Co?
Do miasta.
Aha, do miasta. No, okej.
Jeszcze portal jeden nam został.
Dwa. Chyba.
Nie. Jeden. A zaraz policzę. Żalu było.
No.
Grozy było.
No.
Zgniłków było.
No.
Zgnizny.
Mhm.
No to przerażenia tylko jeden, dobrze mówiłem.
Już tam idę. A to one się same powinny pozamykać, czy nie?
A ja nie wiem, może dopiero jak wszystko rozwalimy się zamkną. Nie ma... Pierwszy raz jestem na Uberach tutaj w trójce, więc nie wiem.
No.
Na jakiej zasadzie to działa.
No dobrze.
Dobrze, że mamy wszystkie cztery klucze.
No wiem. Też mam.
Dobra.
Ubij go. Ja popatrzę na niego, jak wygląda. A to taki smoczek jak Diablo trochę.
Trochę Diablo podobne faktycznie, no. No popatrz, jaka panienka z Fox przytupem, ty.
Koszmar staje się mocniejszy? Dlaczego?
Nie wiem.
Ale... Drażni mnie trochę.
Mhm.
Ten boso.
Nie ma ucieczki z piekła, Marcin, słyszysz?
Na boso. A dla mnie? <laughs> Hoppe! Ogień szopy nie docenia to nas.
No.
Ja, ile on ma żywotności, no bez jajów, ty.
No, to chyba dobrze.
No.
Wcześniej nie miał, nie?
Nie no, wcześniejsze bossy nie były takie... Eee, nie miały tyle żywotności, no to prawda. A ten dosyć przyka... No taki karczek, kurna, bym powiedział, lekki.
A?
Mm, jeszcze tą wiedźmę trzeba utłuc.
No tu.
No zaraz ją tutaj dojadę pięknie. W rogu. Będę brał cię, gdzie?
Rogu ją wiedziesz, przy, przy, do ściany ją przystawisz, tak?
W jałcie, będę brał cię, gdzie? W jałcie, Diablo.
<laughs> W piekle miało być, Marcin.
Będę brał cię, gdzie? W piekle, w Diablo, w aucie. U Rusków w jałcie.
<laughs>
Tak. Bang, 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 cigwirit. No jest! Padasz czy no? No. Czy ci mam pomóc? A tam z tamtego coś wypadło?
Nie. Tego też nie. Chyba.
No z tego to już zebrałem.
Ale u mnie nie ma. A u mnie też powinno. A jest! Tu!
No.
Ty, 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 ty grasz w tę w tę grę?
Eee... Kto? Ja czy Aga?
Aga.
Nie.
Bo tam słyszę coś i nie wiem co.
Na fejsie pewnie.
A, w bingo gram. <laughs>
Na fejsie.
No.
Mm.
To tyle, Marcin. Wszystko.
Dobra, teleportujemy się. Zobaczymy, czy te teleporty się zamkną. Powinny chyba się zamknąć.
Chyba nie.
A może można je wiele razy chodzić? Nie wiem.
Nie wiem też.
Zaraz check it out, sprawdzimy. Easy peasy.
Easy peasy.
Ty, jeszcze raz można.
To Marcin, to idź sobie stąd.
Ale, ale w nich nic nie będzie, podejrzewam.
No zobacz.
Elo, elo trzy dwa zero. Echo, echo, pucha. Nie ma.
Co za ścima, z dupy nie ma.
Pusta konserwa.
Tak.
Pusta konserwa, czaisz to?
Nie wiem.
Ej, dobra, no i co my teraz? Czekaj, ty.
Ja wiem co.
Eee, połącz ten składnik z częściami ciała innych demonów, aby stworzyć biżuterię o ogromnej mocy. Można go znaleźć w krainie przerażenia. Eee, przywołaj przez...
Przywołanej przez.
In... Tak.
No, a jak ja to mam niby to połączyć?
Machirę przerażenia.
A, a, e? Moment. Tu mamy machinę, no.
No.
I... Napraw, odzysk, wykuj pancerz, wykuj broń. Przeszkól.
Tak?
U.
No
Dobra, jak my mamy to zrobić? Może się tak głupio zapytam.
No też się tak zapytam i nie wiem.
Hmm.
Jeśli ja nie znam się na tym, Marcin, wiesz, że powinienem to.
Poczekaj. E... Mm. Mm, tym... Demonów, aby stworzyć biżuterię mocy. Można go znaleźć w krainie przywołaj przez infernalną machinę. A może to prawym trzeba klikiem dać na to? Hmm, chyba. Czekaj. Czekaj, czekaj. Niech ja pomyślę.
No.
Nie. A dwuklikiem? Nie. Hmm. Hmm.
A, to chyba wiem, gdzie mam iść.
Czy my nie musimy pójść przypadkiem do, do, do jubilera?
Coś mi się tak to wydaje. I domyślam się, że, że też musimy mieć te...
Żeby to... Wykonaj biżuterię.
No właśnie w tym problem, że nie. Bo musimy mieć chyba przepis jeszcze na do tego.
Jaki przepis, kuźwa?
No przepis, no nie, jeszcze to jest przepis?
Ale nie mamy przepisu.
No.
Ty, czekaj. Ale ja coś zebrałem poprzednio, czekaj. To tarcza jest, czy co? Może to jest jakiś przepis albo coś.
Nie wiem, Marcin, ja nie mam przepisu, więc ci nie powiem. Mam tylko...
Mur strażnicy. Nie, to tarcza.
Sprawdź sobie w internecie, schowam to.
Infernal Machine. No też nie. Machinę żalu, machinę żalu.
Dobra.
Eee, przeży... Imperialną machinę przerażenia. Tem. Hmm.
Nie, bo to jest tylko wyjście.
Machinę? Ty, poczekaj, ty! Olśniło mnie. Może tam są stare jakieś portale, czaisz? Jeszcze. Tam portale w tym na przykład przerażenia żalu. Dobra, wejdę w żalu. Whatever. Eee... Poczekaj, tu go rozdupiliśmy, tu nic nie ma. Mm. Tu coś się świeci. No i co my mamy? Mm, przerażenia.
No, moim zdaniem tam nic nie ma.
Grozy.
Co tam?
Hmm.
A to nie, to masz.
A może to trzeba... Nie. Kurde. Hmm. To jakieś machiny powinny być.
No.
Chyba. Albo i nie.
Ja tam nie wiem. Talarasz.
A wiecie co, chyba będziemy musieli solucją się, moi drodzy, poratować, tak mi się wydaje.
No.
Mm, chyba że to gdzieś znajdziemy. Tutaj, czekaj, rzemieślnik pancerza. Rzemieślnik oręża. Odzysk rzemieślnik. Hmm. Obelisk, kostka K. Ty, a nie w Kanojego? Nie, mówi o jakiejś infernej machilie, nie?
Właśnie nie wiem.